Cześć i czołem mordeczki, Banieczka na zdróweczko, witam serdecznie w kolejnym odcineczku. Jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, udostępniajcie na social mediach. Zapraszam na swoje live'y, które są prawie codziennie. Ode mnie macie banieczkę na zdróweczko. No i przypomnę o konkursie na 3000 subów, robię fotel, konkurs na fotel euro. Im szybciej wbijemy, tym lepiej. Ja nie żałuję hajsu do swoich widzów. Pozdrawiam z banieczką na zdrówko, elo. A ja jadę. Nie pchaj się tam.
Gdzie leziesz?
Uj. O, czek, jak to tu? Tędy. Tędy. Dobra, dalej. Mogę tą broń schować? Mogę. A gdzie to jest? Coś inaczej. A, może tędy jakoś.
Bez sensu. Przecież z góry wiem, gdzie uderzę. Wiedziałem, że to powiem.
Mam tu ustawioną walkę. Z którym z was się bije?
Ze mną.
Och, spodziewałam się jednego przeciwnika, ale niech będzie. To który idzie na pierwszy ogień?
Nie zrozumieliśmy się. Fakty są takie. Jesteśmy jedną i tą samą osobą.
Czyli co, dwoi mi się w oczach?
Nie, nie. Kiedyś byłem bliźniakami. Tego się pewnie domyślasz. Te ciała łączyła bliska więź, ale to było za mało. Więc wszczepiłem sobie synchronizatory neurooscylizacyjne i tak oto powstał jeden człowiek w dwóch ciałach.
Jeden człowiek w dwóch ciałach.
Moje ciała wszystko robią razem. Wszystko.
Wszystko mi jedno. Jeśli zgubiliście jeszcze jednego braciszka, jemu też mogę naklepać.
Jesteś mocna w gębie, to nie ulega wątpliwości. Zobaczmy, jak sobie poradzisz, kiedy w ruch pójdą pięści. To jak?
To jak? Możemy zaczynać?
Możemy zaczynać?
Da!
Niech wygra najlepszy.
Z dwoma mam się napierdalać? Dawaj. Pokonani. No i co?
Przestań już! Przestań!
<laughs> Leżą.
Zgadzasz się z braciszkiem, czy masz ochotę na więcej?
To nie mój brat, tylko ja w drugim ciele. Czy to naprawdę tak trudno zrozumieć? Masz twoje pieniądze.
Jak mam z nim pogadać?
Ładna sumka.
Nie przejmuj się, następnym razem będzie lepiej. Przestań gadać sam do siebie!
Okej. Okej. Przywołaj samochód. Ja zobaczę tutaj dalej. Jest to? No dobra, pojedziemy to. A tu są kolejne zadanka jakieś. Zadanie jakieś poboczne, zadanie poboczne. Zadanie... Dobra, jedziemy tam. Która jest? Moja fura już czeka. A jedziemy. Tu, tędy, tak? 200 metrów, dobra.
Ogień. Dobra.
Szukasz kłopotów?
No i dobra, teraz będę mógł wejść, tak?
Zapraszamy.
Masz ochotę na zajebisty braindance?
Co macie?
Wszystko. Facetów i kobiety z twoich snów. Pierwsza liga synaptycznego aktorstwa. Nie jakieś spady z pornobranży.
Prawdziwe emocje wtłoczone prosto w twoje synapsy. Ekstaza destylowana z bitów czystego piękna. Po to się tu przychodzi.
Macie gadane, to na pewno.
To nie reklama, tylko ostrzeżenie. Nasz towar jest najmocniejszy, nie każdy jest na niego gotowy.
Dasz radę? Wchodzisz?
Jasne.
Wchodzę i już. Wystarczy. Łapię, o co chodzi.
Super. To teraz dekalog, zasady, które musisz znać. Po pierwsze, żadnych krzywych akcji w środku i żadnego nagrywania. Żadnych dragów, żadnego obmacywania.
Spodoba ci się ktoś, znajdujesz zdjęcie w katalogu, pożyczasz brainsa i idziesz grzecznie do kabiny.
Przecież wiem. Nie wypełzłam spod kamienia.
Wchodź. Baw się dobrze, skarbie.
Taką delikatną masz tę buźkę.
Witamy u Lizzie's.
Podobno już nie jest to.
Dobra, idziemy się zabawić tutaj.
To zależy na co miał.
Ciekawe jak będzie.
Hej.
Co dla ciebie?
Ta nazwa klubu, Lizzie's, to od imienia właścicielki? Wciąż tu pracuje?
Od dawna nie. To zresztą taka słodko-gorzka historia.
Zaciekawiłeś mnie.
Lizzie prowadziła tu kiedyś zwykły klub ze stripteasem. Lizzie's Bar. Dziewczyny miały niezłe stawki, ubezpieczenie jako taką ochronę. To było dobre miejsce.
Lubię historię o starych dobrych czasach.
Lubię takie historie. Złoty wiek, potem upadek, potem wspominki przy alkoholu.
Epickie historie najlepiej wchodzą z butelką czegoś mocniejszego.
Co w takim razie poszło źle?
Tiger Claws odstrzelili Lizzie. Ktoś z gangu sprał jedną z dziewczyn. Lizzie odstrzeliła mu jaja z obrzyna. Następnego dnia wrócili większą grupą. Nie miała szans.
Ale ostatecznie Tigersi oddali to miejsce Moksom.
No, w pewnym sensie. Dziewczyny musiały się z nimi dogadać. Na szczęście nie straciły głowy i szybko się zorganizowały. Zostawiły szyld z szacunku dla szefowej. I tak interes kręci się jakoś do dzisiaj.
Co można tu dostać?
Co można tu dostać fajnego?
Nie będziemy nic kupować. Szukam Evelyn.
Szukam Evelyn Parker. Nie wiesz, czy jest gdzieś tutaj?
A kto pyta?
V.
V. Jesteśmy tu umówione.
Miło cię poznać. Mateo.
Mhm. Gdzie znajdę Evelyn?
To spory klub. Będziesz musiała się rozejrzeć.
W porządku, Mateo. Czekałam na nią.
O, jest.
Evelyn Parker. Gdy tylko weszłaś do klubu, wiedziałam, że to ty.
Napij się, to mówię.
Cencon? Moja ulubiona tequila. Skąd wiedziałaś?
Może lubię wiedzieć wszystko o ludziach, z którymi pracuję. A może po prostu zgadywałam?
Jeśli dotarliście mordeczki do tej minuty, to fajnie, serduszko mordki dla was. Baniczkę na zdróweczko.
No co myślisz?
Zostawcie łapkę w górę, komentarz, udostępniacie na social mediach. Przypomnę o konkursie na 3000 subów, jest konkurs na fotel Diablo, nówka, sztuka nieśmigany. Także co, pogadajmy o zleceniu.
Możemy pogadać o zleceniu? Podobno masz coś dla mnie.
Tak, ale nie tutaj. Chodź ze mną. Będziemy w loży, Mateo. Nie ma nas dla nikogo.
Okidoki.
No to mów, w czym taka dziewczynka jak ja może pomóc takiemu przystojniakowi jak ty? Coś tradycyjnego? Ostrzejszego? Lateks? Może specyficzne implanty?
Wszystko jest w porządku.
Po prostu powiedz mi prawdę.
Wysokie obcasy i kneble. Właśnie mówię.
Nie ma problemu.
O, szluga se żąda zapaliła.
Dex dużo o tobie mówił.
Ale się wygina.
Profesjonalna, skuteczna i godna zaufania. Mam nadzieję, że nie przesadził.
No, nie znam go za dobrze, pracujemy.
Vi.
Jestem najlepszy. Nie mogę tego zrobić.
Nie wiem, czy Dex ma tendencję do przesady. Może tak, może nie. Chyba musisz przekonać się sama. Pracuję z nim od niedawna.
Słyszałam o dwóch typach fikserów. Jedni mają stałe ekipy, na długich kontraktach i krótkich smyczach. Tacy fikserzy cenią lojalność i przewidywalność. Ale Dex musi należeć do drugiego typu.
Co? Drugiego typa, czyli?
Co chcesz przez to powiedzieć?
To łowcy. Wierzą tylko w jedno. Swoją intuicję. Stawiają na tych, w których widzą potencjał. Jeśli jednak zdarzy im się popełnić błąd, to jest to ostatni błąd w ich życiu. Dlatego mam nadzieję, że Dex się nie pomylił.
Okej, pogadajmy lepiej o zleceniu.
Pogadajmy lepiej o akcji. Co dla mnie masz?
Rozumiem, że wiesz, co masz ukraść.
Relik. Kluczową technologię programu Secure Your Soul. Należy do Arasaki. Co oznacza, że cała operacja będzie cholernie niebezpieczna.
Arasaka wydaje miliardy na rozwój technologii transferu osobowości, ale mnie interesują dane zapisane na reliku. Chip znajduje się w hotelu Konpeki Plaza. Byłaś tam kiedyś?
Nie za drogo.
Czekam.
Korporacyjne hotele tej klasy są zdecydowanie poza moim zasięgiem.
Architekt wnętrz wspiął się na wyżyny swojej sztuki. Przekonasz się.
Skąd dokładnie mamy zabrać ten relik?
Z apartamentu na ostatnim piętrze. Pokój wynajmuje Yorinobu Arasaka.
Yorinobu Arasaka? To on jest tutaj?
Nie czytasz gazet? Wszyscy pisali o przyjeździe Yorinobu do Night City. To w końcu dziedzic imperatora. Jedyny wciąż żyjący syn Saburo Arasaki.
I co? Arasaka planuje przejęcie władzy w Night City?
Mało kto w Night City wie, jakie są prawdziwe plany Arasaków.
A ty wiesz?
Kurka wodna.
Czyli mamy okraść nawet nie korporację, ale samego Yorinobu Arasakę.
Yorinobu nie ma realnej władzy. Stracił wpływy lata temu, sprzeciwiając się woli ojca. Saburo od dawna ściska go za jaja i prawdopodobnie mu je utnie, gdy tylko się dowie, że synek znowu zaczyna kombinować.
Okej, gadajmy dalej.
Taka szycha musi mieć armię ochroniarzy. Hotel jest pewnie teraz pieprzoną twierdzą.
Yorinobu nie ma żadnej ochrony. Zrezygnował z niej dawno temu.
Dlaczego?
Znasz to powiedzenie o wywiadzie Arasaki? Sekundę po tym, jak kichniesz, w Tokio opada kwiat wiśni.
Yorinobu jest przekonany, że ochroniarze donosili na niego ojcu.
Okej.
No dobrze, jeśli trzymasz w rękawie asa, to nadszedł moment, żeby go wyciągnąć.
To powinno cię zainteresować.
Yorinobu wyniósł chip z laboratorium Arasaki.
W tajemnicy przed wszystkimi.
Dogadał się z Netwatchem. Chce im go sprzedać. Dostrzegasz już mojego asa, czy mam mówić jaśniej?
Okej.
Zaraz. To Netwatch miesza się w takie sprawy?
Netwatch pilnuje bezpieczeństwa w sieci w imieniu wszystkich korporacji. Za co zresztą dostaje grube miliony. Ale żyjemy w świecie pozorów. Nikt nie jest święty.
Jeśli chcesz wygrać, nie masz wyboru. Musisz grać wa-bank.
Okej, babank. Spoko.
Co Yorinobu dostanie w zamian?
Nieważne. Skup się na biochipie.
Ale co mogą mu zaoferować strażnicy cyberprzestrzeni? Tajemnica wroga?
To nieistotne. Dopilnujesz, żeby do tej transakcji nigdy nie doszło, a relikt trafił do mnie.
Okej.
No dobrze. Arasaka nie chroni relika, bo Yorinobu zabrał go w tajemnicy. Gdzie w takim razie go trzyma?
Najprawdopodobniej w specjalnym pojemniku, zapewniającym odpowiednie warunki imitujące środowisko neuronalne. Wygląda jak niewielka walizka.
A pojemnik?
Za chwilę sama zobaczysz. Skończyłyśmy plotkować o Arasakach?
Jeszcze jedna rzecz. Jakie informacje znajdują się na reliku?
To całkowicie nieistotne.
Mówimy o danych, które Yorinobu po kryjomu wynosi z Arasaki i chce przekazać Netwatchowi. To musi być istotne.
Posłuchaj, Vi. Interesuje mnie relik. Ciebie interesują pieniądze. Po prostu wykonaj zadanie, a ja przeleję na wasze konta okrągłą sumę.
Co jeszcze wiemy o Yorinobu?
Całkiem sporo. Studiował biotechnologię i finanse w Tokio, co pewnie wcale nie było jego pomysłem. Saburo szykował go na swojego następcę. No ale Yorinobu na wiele lat odciął się od korporacji. W końcu wrócił na łono rodziny, chociaż łatka czarnej owcy pozostała. Ale to tylko jedna z jego twarzy.
Jak tancuje, nie?
Jest i druga.
Na stole. <laughs>
Twarz bardzo inteligentnego faceta, który ma swoje plany wobec korporacji.
Dużo, dużo ryzykujesz.
Ryzykuje wszystkim, próbując tego przekrętu z relikiem.
Bo jak wielu innych uwierzył w największe kłamstwo, jakim karmi to nieszczęsne miasto. Że może zyskać jakąkolwiek kontrolę nad czymkolwiek.
Okej. Dobra. Wstawaj.
Okej. Co teraz?
Teraz czas na najlepsze. Chodź.
Mam dla was coś, co umożliwi zaplanowanie całej akcji. Braindance z Konpeki Plaza.
A czemu akurat Braindance? Potrzebuję faktów, nie wrażeń.
Myślisz, że Braindance to tylko wirtualne pornole w tamtych kabinach? Takie nagrania pozwalają analizować szczegóły nieosiągalne dla ludzkiej percepcji, nawet wspomaganej.
To jest trochę...
A tego właśnie potrzebujesz.
Co jest na tym nagraniu?
Wnętrze apartamentu Yorinobu. Relik będziesz musiała zlokalizować sama. Mam nadzieję, że udało mi się zarejestrować każdy detal.
Zaraz. To ty nagrałaś ten materiał?
Mhm. Szczep nagrywający.
Oho.
Masz z tym jakiś problem?
Jeśli na nagraniu jest apartament Yorinobu, to znaczy, że byłaś w środku. Wy się znacie?
A myślisz, że skąd miałabym tak konkretne informacje? Znam go całkiem nieźle. Prowadzimy razem interesy. Mam wrażenie, że ku obopólnej satysfakcji.
No to zobaczmy ten Braindance.
Dobra, zaraz idziemy za...
Pomoże nam w tym Judy. Jest z Moksów. Znamy się od lat.
Dobra, mordki kochane, ja tu zakończę odcineczek. Jeśli wam się odcineczek spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, udostępniajcie na social mediach. Ja przypomnę, że o konkursie na 3000 subów jest Hotel Diablo do wygrania nówka sztuka nieśmigany. Im szybciej bijemy, tym szybciej wam zrobię konkurs na Hotel Diablo nówka sztuka nieśmigany. Ja hajsu nie żałuję dla swoich widzów. Im więcej subów, im więcej lajków, im więcej komentarzy, tym jest pozytywniej. I serduszko dla was. Banieczka na zdrówko i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siemanko.